Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, to Epic Games wyśle ci pakiet Jokera za darmo. Ale jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć o wielkim konkursie na 5000 fałdolców, który organizujemy wraz z innymi youtuberami. Zasady są naprawdę proste. Aby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał oraz 3 kanały, które znajdują się w pierwszej linijce opisu oraz zaobserwujecie nasze 4 profile na Instagramie, które również znajdują się w opisie. No i w komentarzu musicie napisać biorę udział oraz właśnie dlaczego chcecie wygrać te fałdolce. No i generalnie, no to wyniki ogłosimy w niedzielę 22 listopada na naszych relacjach na Instagramie. Także po prostu polecam je śledzić. No i przypominam też, abyście nie oszukiwali oraz zasubskrybowali i zaobserwowali wszystkie kanały oraz profile na Instagramie, ponieważ jeśli wylosujemy właśnie ciebie, a nie zasubskrybujesz jednego z kanałów, bądź właśnie nie zaobserwujesz jednego z Instagramów, no to niestety, ale nie będziemy mogli ci wręczyć twojej nagrody. Myślę, że wszystko jest jasne, życzę wszystkim powodzenia i zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmiku porozmawiamy sobie na temat darmowego karnetu bojowego w sezonie 5 rozdziału 2 Fortnite'a. Jeśli czytacie ten film do końca, jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i też możesz wpaść na mojego Instagrama hexoity, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także do Fortnite'a już coraz to większymi krokami zbliża się event z Galactusem. A co się z tym wiąże? Koniec sezonu czwartego i start sezonu piątego. No i wiadomo, że większości z was chciałoby zdobyć karnet bojowy za darmo. Także w dzisiejszym filmie troszeczkę na ten temat. Na samym początku przejdźmy sobie do tego, że wiadomo, że Epic Games nie da nam w żaden sposób karnetu bojowego za darmo, gdyż jest to, no można by powiedzieć, zbytnio nierealne. I było tak tylko raz, kiedy mieliśmy walentynki, plus jeszcze było kilka innych gier, które stanowiły właśnie, można by powiedzieć, konkurencję dla Epic Games, więc po prostu wtedy chcieli oni przyciągnąć jak najwięcej graczy. A teraz jak na razie takiej sytuacji nie ma, więc no od strony Epic Games darmowego karnetu bojowego no nie możemy się zbytnio chyba spodziewać. Lecz nie wiadomo, co może wymyślić Epic Games. No i generalnie na samym początku przejdźmy sobie do miesięcznej subskrypcji Fortnite. Wiadomo, że będzie to coś kosztowało, no ale generalnie będzie to kosztowało coś pomiędzy 19 a 72 zł. No i wydaje mi się, że jest to naprawdę opłacalna opcja, ponieważ Epic Games właśnie wystawiło ankietę, w której to możemy zagłosować, jaką chcemy mieć opcję właśnie w takowej miesięcznej subskrypcji. Mamy tutaj m.in. przeceny na V-dolce i różne właśnie skiny. Następnie mamy wcześniejszy dostęp do jakichś skinów, które są na przykład w plikach gry, lub możemy też wybrać wcześniejszy dostęp do karnetu bojowego, albo właśnie też możemy wybrać jakieś inne stawki, czyli na przykład 1000 V-dolców za darmo, czy coś takiego. No ale generalnie jest tego naprawdę dużo. I wiadomo, że Epic Games nie wrzuci tego wszystkiego w jedno. Lecz generalnie z pewnej grafiki wiemy, że mamy tutaj coś takiego jak dodatkowy skin, 1000 V-dolców co miesiąc, no i będziemy mogli właśnie odblokować od razu karnet bojowy. Także wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko. No i nie kosztuje to naprawdę dużo, także nie wiadomo. Ale nie wiadomo też jeszcze dokładnie, ile to będzie kosztowało, więc z tym jak na razie polecam poczekać.
No i teraz przechodząc do głównego tematu filmu, jak możemy zdobyć karnet bojowy w następnym sezonie za darmo. Także na samym początku chciałem wam powiedzieć, że oczywiście na start następnego sezonu zrobię konkurs na kilka karnetów bojowych. No i wydaje mi się, że może być ich naprawdę sporo, także po prostu polecam śledzić kanał i subskrybować go z dzwoneczkiem. No i generalnie, no to jeszcze chciałem wam powiedzieć, żebyście nie używali jakichś dziwnych metod na zdobywanie karnetu w następnym sezonie. Możemy również zdobyć fałdolce na karnet bojowy, nie kupując nawet karnetu w tym sezonie. Między innymi jednym z takich sposobów jest to ukończenie wyzwań, ponieważ za poszczególne levele w Fortnite możemy zdobyć darmowe właśnie nagrody z tak zwanego darmowego karnetu bojowego. No i znajduje tam się również chyba z bodajże 200 lub 300 fałdolców, lecz to nie daje nam pełnej sumy karnetu. I tutaj mamy coś takiego jak ratowanie świata. Wiadomo, że ratowanie świata kosztuje, lecz są właśnie do niego przeceny. I w ratowaniu świata wyfarmić sobie 1000 fałdolców to naprawdę nie jest żaden problem. Także wydaje mi się, że jest to jedna z bardziej opłacalnych opcji. Oczywiście, jeżeli już wbijecie te 300 fałdolców, no to jedyną opcją, jaka jest, to właśnie wiadomo, że dokupienie tych fałdolców. Ale od razu wam mówię, że naprawdę opłacalnym będzie ratowanie świata, bo jeżeli nafarmicie dużo fałdolców, to naprawdę będziecie już mieli po prostu fałdolców na następne 5 karnetów. Tym bardziej, moi drodzy, no to naprawdę dobrą taktyką jest to, żeby wszystkie właśnie fałdolce, które wbijecie w jednym karnecie, po prostu oszczędzać od razu na następny, a nie wydawać na skiny. No i w każdym karnecie bojowym jest około 1100 fałdolców. Jeżeli to wszystko zaoszczędzicie, to będzie was stać na karnet bojowy w następnym sezonie z po prostu 300 fałdolcami do przodu. No i jeżeli tak będziecie robili w każdym sezonie, to praktycznie w ogóle nie będziecie musieli kupować karnetów bojowych i będziecie po prostu na plus. Ponieważ no po prostu może coś dla was źle skończyć i możecie nawet otrzymać bana, jeżeli będziecie chcieli w jakikolwiek sposób oszukać Epic Games. No i moi drodzy, wydaje mi się, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!